Hejka widzowie, a dzisiaj zagramy sobie w Bożonarodzeniowe Obby. I przepraszam Was bardzo za mój głos, ale jestem przeziębiona. Zaczynajmy więc w takim razie obby. I najpierw przechodzimy po takich kółkach, które są <laughs> bardzo łatwe. I teraz takie kwadraciki mamy. I po nich też trzeba jakoś przejść tak bokiem. W ogóle ciekawe, czy one tutaj mają takie... W ogóle da się poza nie przejść i wtedy się nie spada, więc takie niedopracowane trochę to obby. Teraz mieliśmy znikające schody. A teraz mamy takie prostokąty. Teraz mamy takie kwadraty jakby schodkowe. I teraz będziemy mieli jakby taką górę z takimi tutaj kwadratami wystającymi, a tutaj można, o, fajnie sobie tak wyskoczyć. I jeszcze tutaj mamy takie kwadraty. W ogóle nie wiem, ile tutaj jest poziomów, ani leveli, bo mamy poziom 8 i mam dopiero 13% i nawet to nie jest połowa, więc jakby, no nie wiem, ile to będzie tych poziomów. Może prawie spadłam przez to, ale... Aha, dobra, czyli jednak się spada, bo myślałam, że będzie tak jak w tamtym, ale jednak nie, więc no nieważne. I teraz, o nie, to są najgorsze, to jest dla mnie najgorsze, ale ja czasami sobie tak przeskakuję, że no nie, to się chyba nie udało, będziemy po prostu wybierać drogi. Dobra, może najpierw zieloną. O, działa, dobra. Teraz zieloną. Jest, dobra. Zieloną? Jest, wszystkie zielone były, dobra. Udało mi się za pierwszym razem. Nie wiem jakim cudem w ogóle, ale dobra. Kolejne to mamy jakieś... O Jezus, jak nie wiem jak ja spadłam w ogóle. Dobra, okej, nieważne. Nie wiem jak ja spadłam. Jakoś dziwnie po prostu jak poszłam. I w ogóle dawno nie grałam w obby, więc jakby też mogę słabo grać. W ogóle coś mi się teraz zacięło z telefonem. Nie wiem czemu. Dobra. Teraz mamy sanie Mikołaja. I dobra, wchodzimy teraz. Halo? Ja mam po prostu tak jechać? A nie, dobra, jednak jest. Jedziemy. I dobra. Zjechaliśmy w ogóle. Co się z tymi saniami stało? Nie wiem. Dobra, wchodzimy teraz po takich drabinkach. I były znikająca droga była. I tutaj teraz mamy takie drabinki, że trzeba je przejść.
I teraz taka jakaś droga tutaj. Jest, prawie też spadłam, ja nie wiem, co ja mam z tym spadaniem na takich rzeczach. Kiedyś to w ogóle tak przeszłam, te takie drabinki teraz. To tak to przeszłam, że jakoś tak, nie wiem, tak o, skakałam. I kiedyś mi tak przeszło całą drabinkę, ale ona chyba właśnie była mniejsza trochę. A teraz mamy takie zjeżdżalnie. Myślę, że zjedziemy sobie zielonej, bo cały czas wybieraliśmy tam zieloną drogę. Dobra, teraz to jest takie, że ona to tak przyspiesza. Robi taki slalom jakby. Mam 21 już, znaczy 35% i 21 poziom. Więc jest całkiem git. Teraz przechodzimy takie jakieś kwadraty, prawie dotknęłam. O, teraz mamy znowu taką chyba tak znikającą ścieżkę. Znowu jakieś kółeczka i no. A jeśli filmik Wam się spodoba, to możecie zostawić lajka. No i w sumie możecie też zostawić subskrypcję, ale oczywiście Was nie zmuszam. Dobra, to jest taki patent właśnie, że się tak przybliża kamerę na zielony. Tu na pewno nie czerwona. O, teraz znowu zielony. W ogóle takie zielone to obby jest, jakieś, że wszystko musi być zielone. Tu właśnie tak się robi, że tak robię. O, i już. Tylko w ogóle czy wzięłam tam checkpoint? O, nie wzięłam. No i bym jak spadłam, na przykład bym była już o 5 level dalej, no to bym spadła tutaj. To by był trochę słabo, by było. <laughs> I dobra, teraz czekam na taki kwadracik. Czerwony, w ogóle kiedyś na tym spadłam, bo za wcześnie skoczyłam na to i spadłam do dziury. Nie wiem, jak to się mogło stać w ogóle, ale no czasami tak się zdarza. Teraz mam takie drabinki znowu. I teraz przechodzimy lasery. O Boże, dobra. Prawie, prawie dotknęłam, ale się udało. Dobra, teraz myślę, że przejdziemy całe to obby na jednym odcinku, no bo czemu nie, no bo dopiero 5 minut to trwa, więc no myślę, że całe obby przejdziemy. W ogóle przepraszam Was, że nie było dawno odcinków, ale po prostu ja tak na odcinki to słabo mam czas, więc jakby nie proście mnie o odcinki codziennie. Tam widziałam parę komentarzy właśnie, że ludzie mnie prosili, no widzki ogólnie mnie prosiły.
O to, żebym robiła filmy częściej, ale ja tak jakby no, nie mam czasu też na filmy, żeby robić. Aha, bo to trzeba po tym przechodzić. Jezus, i tak dalej spadłam. Ale to trzeba po tym przechodzić, a nie po drabinkach tych białych. Jejku. Dobra, teraz mam checkpoint i kolejny te. Takie jakieś, nie wiem, kwadraty, trójkąty. Teraz mamy taką iluzję, jakby tu przechodzimy. I teraz mamy, o, to lubię nawet. Dużo ludzi tego nie lubi, bo jakby cały czas na tym spadają, a ja właśnie to lubię. Teraz to jest znikające? Nie. To słabo. Powinni to zrobić takie, żeby było znikające. No dobra, spadłam. Dalej. Przechodzimy, przechodzimy. Nie wiem, jak ja robię to, że ja spadam, ale po prostu dawno nie grałam w obby. No, nie wiem, jakoś ta postać mi sama idzie. Nie wiem dlaczego. Muszę jeszcze raz. Szkoda, że w ogóle ile tu po pominięcie etapu kosztuje? W ogóle nawet nie wiem, bo tu chyba nie ma tego. Ła! Nie no, zwariuję zaraz. I jakby ogólnie teraz to przeszłam i też ogólnie słabiej gram, bo jakby, żeby nie było dla was szelestu, tak jak zagapiłam się. Żeby nie było dla was szelestu, tak jak w odcinku 24H na pomarańczowo, bo tam był taki szelest i to strasznie przeszkadzało, bo tak jakby ocierałam rękę o głośnik i dlatego tak było. A teraz po prostu jestem na łóżku i mam jakby kołdrę, no, znaczy telefon na kołdrze mam i po prostu wtedy nie będzie szelestu. I dlatego też gorzej gram, bo wtedy to jest po prostu tak ciężko. Dobra, muszę teraz... Dobra, udało się, wow. Okej, teraz przechodzimy takie gwiazdeczki ładne. Wszystko w ogóle na tym obby jest większość zielonych rzeczy, no bo czerwony też się kojarzy z świętami, ale tak jakby zielony to jest taki moim zdaniem letni kolor, ale jak jest czerwony, no to już na przykład jest taki świąteczny, wiecie. Wtedy jest tak, nie wiem, jakoś lepiej, ale wszystko zrobili tak zielone w tym obby i jestem po prostu dziwna. Może jakby, może ktoś, nie wiem, ktoś chciał, może bardzo ktoś po prostu lubił zielony i dlatego zrobił takie mega zielone obby. Aha. Dobra, spadłam.
Muszę jeszcze raz to przechodzić. Oh my gosh. To będzie ciężkie, bo ja tak dziwnie to trzymam jakby telefon, że nie trzymam go, tylko on se leży. Tak właśnie słabo się gra. No ale czego dla was nie zrobię, żeby był fajny odcinek. Gdzie? Aha, dobra. Boję się, muszę poczekać. Się bałam, że spadnę. Dobra, chyba muszę iść na ten zielony kwadrat. No nie zdążyłabym, najwyraźniej. Dobra, teraz idę, muszę szybko. Dobra, udało się. Teraz przechodzimy takie znikające schody jakby. Jak tego dotknę, to coś się stanie. A nic, dobra, uciekam. Gdzie podłoga? Ten znika za mną. Dobra. Chyba może być... No, te są akurat fajne. Te takie jakby, no, kółeczka, takie plastery miodu. Okej, teraz mam taki jakby wiatrak. I o, on był akurat łatwy, myślałam, że będzie cięższy. I teraz tutaj mamy takie jakieś kwadraciki. Okej, i teraz mamy lasery. Laser hop. No dobra, udało się. I uwaga, mam już poziom 53 i 88%. Więc tutaj będzie, wydaje mi się, że 100% i będzie jakieś, nie wiem, 100 leveli? Nie no, trochę mniej, znaczy się. Skoczyłam idealnie na laser, więc no, tak średnio, żeby tak skoczyć. Ło! Kamera mi się sama obróciła, albo to ja obróciłam jakoś tak dziwnie. Dobra, mamy kolejny poziom, 55 już. Jesteśmy coraz bliżej końca, więc jupi. Ciekawe, czy w ogóle będzie tam jakaś nagroda. Ale chyba rok temu już to przechodziłam z moją koleżanką, więc no, nie pamiętam dokładnie tych przeszkód. No ale... Aha. Okej. W ogóle zleciałam z tych schodów. Halo. No, schody mi się tutaj nie włączyły. Ui. Dobra. Kolejny laser. I ja tego nienawidzę po prostu. To jest chyba najgorsze, co może być. Nienawidzę tego, bo tam się tak spada trochę na ten... A nie, jednak nie. Bo jest taki obby, w którym się tak spada na ten laser. To jest właśnie takie wkurzające bardzo. O nie, tu jednak to będzie jednak. A. A. Dobra, udało się. Nie wiem jakim cudem, ale się udało. Za pierwszym razem. Zawsze to robiłam, nie wiem. O nie, laser, dobra. To ja nie przechodzę tędy. Przepraszam za te wiadomości, ale koleżanka mi wysyła cały czas.
Udało się, dobra, udało się. Przepraszam was, naprawdę. Dobra, teraz mamy tutaj takie kwadraciki. O nie, spadłam. Dobra, już w ogóle, co tak długo spadam? Już nie wiem, z minutę tak spadam. No nie chcę się resetować, bo się boję. O, dobra, udało się chyba. Bo nie chciałam się resetować, bo się bałam, że da mnie na sam koniec jakby. Dlatego się bałam, no. Bo wtedy bym musiała jeszcze raz nagrywać lub po prostu bym musiała od początku zaczynać, ale nadal nagrywać. Ju! Wow, nie wiem, jak to się udało, że spadłam. Teraz mamy tutaj takie kwadraty. O, i jesteśmy już na tutaj tym, na lobby jakby. I jesteśmy na końcu i w ogóle tutaj można wylosować jakąś darmową rzecz, więc wylosujemy sobie. Zawsze chciałam te skrzydła, jak nie miałam robuxów, ale pewnie no, są bardzo małe szanse, żeby to wylosować, bo jakby no, nie wiem. Oby, no, fajnie. Jakaś, w ogóle jakieś włosy tam są fajne. Akurat mi musiało obrócić. Nie, nie chcę białej koszulki. Taki skin jest ładniejszy od takiej białej koszulki. Dobra, teraz mam trampolinę w ogóle. Musimy pozwiedzać, co tu jest. Trampolina na pewno jest. I tutaj co jeszcze mamy? Tutaj mamy takie chodzenie jakby na 100 osób na przykład. Ła! Jak to szybko chodzi, ale no właśnie tak ma chodzić, bo tam pisało, że speed 100 i 3 osoby. Dobra. Jeszcze zrobimy sobie taką ścieżkę do nieba i myślę, że zakończymy wtedy ten odcinek. Dobra, nie da się chyba ścieżki do nieba zrobić. No dobra, ogólnie to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę.